Tamten stoi też dupą do mnie, więc szansa na zabicie go jest większa. Ale ja tu słyszę jeszcze głosy i nie wiem, czy to związane jest z tym, że one są gdzieś na górze, czy... Bo słychać głosy, ale gdzie oni są, to ja nie wiem. Dobra, trzeba go zabić. Pięknie. Idealnie trafiłem. Dobra, przyjrzyjmy się teraz otoczeniu. Chociaż tu chyba raczej nic nie znajdziemy. Na górze chyba się gwałcą. I to dość głośno, skoro aż tu słychać. Skały są grube, a jednak słychać głosy. Dobra, dalej. A, fuck, znowu pająki. Fuj! Ble. Lew. Eee, nie lubię, nie lubię, dobra. To może ja tak spalę te pająki. Raz, raz. Co to oznacza dla mnie? Czy ja coś tu znajdę? Da, zgaś światło. Obawiam się, że czeka nas znowu walka. Czy tam jest coś się rusza? Tak, tam się rusza skurczybyk. A zaraz, jakby, jakby zdjąć noktowizję, to gówno widać, prawda? No ale cóż, nie ma innego wyjścia. Ja tylko naładuję sobie jeszcze latarencję. Dobra. I... zejdę sobie ten... i się ukryję. O! Da się zgliczować? Dupa, nie da się przejść, no trudno. Ciekawe, czy potworki widzą to światło, którym ja dysponuję w noktowizorze. Tego jestem strasznie ciekawy. Bo widać, że światło się odbija od ścian, ale czy ktokolwiek cokolwiek widzi oprócz mnie z tego światła, to ja nie wiem. <coughs> Mam nadzieję, że nie. Dobra, podejdźmy jakoś do tych stworków. Oj! Coś się tu chyba rucha, rusza. Zaraz, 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 sprawdźmy. Tu jest jeden. Innych nie widać. Pójdź, zajdziemy go z flanki, znaczy z prawej strony w sensie. Ten coś tu wpierdala chyba, znowu się znowu gwałci jakieś ciało biedne. Tu jest jeden, tu jest drugi. Dobra, spójrzmy. Dupą odwrócony. Dupą odwrócony. Ten tu się zajada. Ja. No to cóż. Raz. Dwa.
Kurwa. Przepraszam. O, w pizdu. Tego się, sukinkocie, nie spodziewałeś, co, frajerze? Że będę kurna dysponował dwoma strzelbami, gnoju. Przez ciebie zmarnowałem kurna dwa noże. Franco jedna. Mutancie skurcze, sfermentowany. Jak śmiałeś we mnie, mnie w ogóle uderzyć, gnoju. No dobra, ale reasumując. Zostały dwa noże, a więc gdzieś jest reszta. Wyłączymy noktowizję i może znajdziemy noż, resztę noży. Pamiętajmy, że noże świecą się na zielono. Strzelba, nie strzelba. To, to trzeba przeładować. O, są moje, są moje nożyki, pięknie. Miałem cele jak baba z wesela, jak to się mówi. Jezu, nie, no nie, ja chcę... O, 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 jest dobrze. <coughs> Zgarnąłem noża. Dobra, teraz tak. Eee, mamy tu windę, chyba to jest coś... Tak, to jest coś w stylu windy. I za, domyślam się, znaczy zakładam z góry tym razem, że jak włączę windę, to będą się skurczybyki pojawiać. Trzeba się odpowiednio przygotować. Eee, wolę nie ryzykować, wiecie. Raz. <laughs> Zobaczymy, jak te skurczybyki teraz przejdą. Ciekawe, czy będę mógł potem to podnieść. Mogę podnieść, zajebiście. Dobra. Tu jeszcze jeden, w razie czego. I zobaczymy, <laughs> czy to, czy, czy, czy to cokolwiek da. <coughs> Wiecie co, nie, może tego, tego Claymora może zabiorę i zamontuję tutaj. Chociaż w takiej odległości to nie wiem, czy to cokolwiek da. Tu jest jeden Claymore. Dobra. Tu zamontuję... O. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz tylko pytanie, jak to draństwo ruskie uruchomić? Oho, jest. No to włączamy maszynerię. Dobra, jedzie. I czekamy na rozwój wydarzeń. Coś się ruchnęło. Aha! Wiedziałem. To nie miało tak być. O, Claymore. Piękna sprawa.
Next. O, o, trafiłem w ciało, niestety. Trochę się zjebało. Czas, na, czas podbudować bateryjki. To znaczy broń. Bum! Będzie bum? Yeah, bitch! Tak się to robi w metrze, skurczybyku. Milcz. Na glebę ziemniaku. Ah, pięknie go pierdolnęło. Piękna sprawa. Przeładuj. Tego się nie spodziewałem w sumie. Wow, ale go... Wow, ale go poniosło. Dobra, jeszcze raz. O kurwa, skończyły się te mury.
Upsi.
Pięknie! No, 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 bez takich, bez takich, zaraz padnę. Mm, kurwa, za dużo ich było. Nie, najgorsze jest to, jak ten Nosalis podejdzie do nas, zacznie swoje, napierdalać swoje kombosy, to pięć ciosów pod rząd mało który przeżywa. Nawet na normalu, bo to jest na, gramy, na, gramy na normalu. Wczytaj. I cóż dały mi te claymury? Wprawdzie trzech zdjąłem, ale co z tego, jak reszta przeżyła. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Mamy trzy, dwa claymury, a więc niewiele. Raz. No i czekamy na rozwój wydarzeń. Pięknie. Szybciej ładuj. Ostatnia apteczka. Wytrzymałe skurwysyny. Trzeba przyznać, że wytrzymałe skurwysyny. Nie mam apteczek. Jeden strzał i po mnie. Jest to delikatnie wkurwiające, trzeba przyznać. Dobra, ale może spróbuję ich na dystans trzymać. Ładuj. Nie to. Nie to. Już koniec ataku?
Fuh, było gorąco, ale się chyba udało. Claymory padły, zostało mi tylko jedna, jeden sztuków. Mogłem też nożami, nożami rzucać, ale prawdopodobieństwo, żebym trafił nożem w takiego stwora, który się rusza bez przerwy, jest raczej znikome. No dobra, co teraz? Mam tu wejść? Yep. Going up. Ha, nie mogę się ruszać, a więc pewnie będzie scenka z zabijaniem nosalisów w windzie. Zastanawiam się, po, po jaką cholerę ja mam ten rewolwer, skoro i tak mi jest niepotrzebny i go nie używam w ogóle. Ale to się wytnie. No i czekamy na rozwój wydarzeń. Już? A to cicha, co? Coś takiego. Myślałem, że będzie gorzej. No dobra. Raz. To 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 masz. Co ty to masz? Eee, zamienić to na to? W sumie? Przeładuj. No, jakiś pistolet maszynowy przynajmniej będę miał. A co to jest za draństwo? Ach, strzelba. Nie, nie, nie. Ja osobiście tak wolę mieć jeden pistolet maszynowy. Sorry? Ach, przepraszam. Bywa. No dobra. Mm. Amunicja pełna, pełna, pełna. Co jest? O kurwa! Kimkolwiek jesteś, jesteś brzydki. O, biedactwo. E, my też spadniemy. Pizdu. Upsi. Ale mam dla was dobrą wiadomość. Ten motyw znam. Na szczęście. No chodź do pana. No chodź. Azor do nogi. Do nogi, piesku. No, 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 no.
Jeszcze jedna kolumienka. Pięknie. Kolumienka się rozpiździła. I kolega sam poszedł dalej, wystraszył się nas. Stwierdził, że jesteśmy zbyt inteligentni na niego i poszedł w pizdu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to miejsce. Idziemy dalej w takim razie. I co nas tu czeka jeszcze? Hmm. Nice place. Rzekłbym. Kurna pajęczyny. Palcie się. Sucze. Jeszcze któraś? Podskoczy? To spałem na miejscu. Nie to! Chociaż w sumie. Raz. A co my tu mamy? Mogę to otworzyć? Amunicja i to ile? Sporo. Co my tu mamy? Pistolet maszynowy z ciężką lufą. Uuu, to ciekawe. Jep, z tłumikiem. Dobra, wezmę sobie. I to jeszcze z noktowizją, moi drodzy. Z noktowizją. Nie wiem po co, ale se pójdziemy. Mam nadzieję, że nie, że nie spieprzę tym razem sprawy, biorąc tą broń. No dobra. Ten motyw tu też znam na szczęście. Se pobiegamy nieco. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Se pobiegamy troszkę dla joggingu, dla ruchu. Dobra, gdzie reszta stworków? Zostały tylko ta sucz, duża, piczka, mała. Dobra, musimy postarać się, aby zburzył wszystkie tutaj kamienne, wszystkie kamienne góry. Tu nie bekaj, tylko goń mnie, skurczybyku. No chodź. Chodź do pana. No chodź do pana. Brawo, piesku. O, uderzył mnie. Skurwysyn mnie uderzył. Ciekawe, czy, da, czy będzie się biegać szybciej z jakąś mniejszą bronią. W sumie tutaj i tak muszę tylko teraz tego gnoja sprowokować, żeby rozpieprzył wszystkie kamienie. No, jeszcze, jeszcze. Chodź do pana. Kiepski jesteś, coś widzę. O, brawo, brawo. Następne kamyki. No chodź do pana. No chodź. Przebijesz ścianę? Cwaniaczku? Yep. Dla niego to chyba żaden problem.
Brawo. Jeszcze ten kamyczek, jeszcze ten kamyczek. Dobra. Teraz tutaj tylko ładnie przebić się. Prawie, ale nie do końca. Wow! E, no tak. E, kolega się wkurzył. Apteczka. Brawo. Oj, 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 nie, nie, nie. Ty mnie tutaj nie możesz bić. Dobra. Co tu jeszcze zostało? Ała! Sukin kot. No. O! Letko mnie uderzył. No teraz co? Gdzie to jakiś jeszcze kamień został? Nie to, baranie! Aha, tu jeszcze coś jeszcze jest? Nie, tu nie, tu nie. A! Prawie dobrze. O, coś zburzył jeszcze, gdzieś, gdzieś walnął. Coś jeszcze jest tutaj. A! O, jest, coś się dzieje chyba, czy nie? Myślałem. Coś tu jeszcze musi zburzyć. Yeah, bitch! Tylko co teraz jeszcze? Gdzie on jeszcze musi... Chyba uderzył w ścianę, niestety. Nie trafił! O, tu jeszcze. Trafił! Yeah! Coś się chyba z nim dzieje. Aczkolwiek nie mam pojęcia co teraz.
Czegoś tu jeszcze chyba nie rozwalił. Chyba że... Aha! Mogłem się domyślić, że trzeba było go w ten sposób, no tak. Bywa. Eee... Teraz będzie pewnie skrypt odpalony. Tak. Mamo! Kurwa, nie zabrałem motorówek. No to chlub w tego widział. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą misję.
Все дороги ведут на Октябрьскую. Там находится Черный. Теперь там Аня. В руках моих врагов. В руках предателя.